Oczyszczanie energetyczne domu, od czego zacząć? W tym nagraniu króciutko na ten temat. W najbliższym czasie poprowadzę dłuższy live poświęcony właśnie tej tematyce oczyszczania energetycznego domu. Jeżeli chodzi o to, od czego zacząć. Przede wszystkim możemy to łatwo zauważyć, patrząc na materialny obraz naszego domu. Jeżeli gdzieś jest nieporządek w postaci bałaganu albo takiej energii, która jest nieświeża, <laughs> widać to w postaci właśnie brudu, kurzu, bałaganu, miejsca, które od dawna były nieruszane, gdzie jest brak świeżości, od tego należy zacząć. To jest podstawa. Szczególnie też usunięcie przedmiotów, które leżą w domu na przykład przez bardzo długi czas i nic z tymi przedmiotami nie robimy, one niczemu nie służą, po prostu blokują energię, przez co nowe rzeczy nie mogą do naszego życia przyjść. To jest taka bazowa wskazówka, która pozwala udrożnić energię na starcie. Później możemy jak najbardziej pracować z wizualizacjami, z kadzidłami lub różnymi rytuałami dla oczyszczenia domu, które jednak nie zastąpią tego podstawowego kroku, który może zrobić każdy i od tego warto jest zacząć.